Dziś pomówimy sobie o głosce cz. Pokażę Wam kilka moich propozycji ćwiczeń do utrwalania tej głoski na etapie wyrazów. Zapraszam! Mam na imię Kasia i jestem neurologopedą. Moją pasją jest praca z dziećmi nad rozwojem mowy i komunikacji. Uwielbiam twórcze zabawy z dziećmi, które ułatwiają i uatrakcyjniają nasze ćwiczenia. Mam nadzieję, że Was zainspiruję moimi pomysłami. Łączę wiedzę logopedyczną z pedagogiką i psychologią dziecięcą. Według mnie takie kompleksowe podejście daje szybkie rezultaty. Dziś kolejny filmik z serii ćwiczeń z głoskami. Porozmawiamy sobie o głosce cz. Przybliżę Wam trochę teoretycznych zagadnień i pokażę ćwiczenia, które będą pomocne do utrwalania głoski cz w wyrazach. Do tej pory omówiłam już pracę nad głoskami sz i r, które są dostępne na naszym kanale na YouTubie oraz na naszej stronie Facebooka. Zapraszam do śledzenia, oglądania i udostępniania naszych filmów. Wszystko znajdziecie też na stronie w w w kropka centrum eduko kropka p l. Głoska cz. Podobnie jak inne głoski z tego szeregu, czyli sz, ż, dż, są głoskami, które dziecko opanowuje w szóstym roku życia. Ta głoska, czyli głoska cz, wymaga uniesienia szerokiego języka, zbliżenia zębów i zaokrąglenia warg. Dla młodszych dzieci jest to dość trudne, dlatego często ten dźwięk zamieniają na łatwiejszy. Dźwięk cz jest dźwiękiem dynamicznym. Dzieci często o nim mówią, że to jest krótki i mocny dźwięk. Powiem ten dźwięk kilka razy, a wy sprawdźcie, czy dzieci mają rację. Posłuchajcie. Cz, cz, cz. W pracy logopedycznej utrwalanie głoski dzieli się na kilka etapów. I tak, pierwszym jest wywołanie dźwięku, drugim utrwalenie tego dźwięku w sylabach.
Trzecim jest utrwalenie dźwięku w wyrazach. Czwartym etapem jest z reguły utrwalenie dźwięku w wyrażeniach, następnie w zdaniach, w opowiadaniach. Dziś zajmiemy się etapem trzecim, czyli utrwaleniem dźwięku cz w wyrazach. Na tym etapie pracy bardzo ważne są dwa cele. Pierwszy to taki, żeby dziecko coraz sprawniej powtarzało głoskę cz w wyrazach, czyli mówiło słowa zawierające cz bezbłędnie. Drugim ważnym dla mnie celem jest to, żeby dziecko wysłuchiwało głoskę cz w słowach, wymawiało tą głoskę i korygowało ewentualne błędy. Jeżeli dziecko wypowie capka zamiast czapka i usłyszy, że popełnił błąd i się poprawi, to znaczy, że bardzo dobrze poradził sobie już z wysłuchiwaniem tego dźwięku. Jeśli wasze dziecko nie mówi głoski cz bądź zamienia na inny dźwięk, a ma już pięć sześć lat, warto udać się na konsultację do logopedy. Logopeda oceni budowę i funkcjonowanie języka i buzi. Sprawdzi też możliwości słuchowe dziecka oraz inne czynniki, które mogą wpływać na nieprawidłową wymowę głoski cz. Pokażę Wam kilka moich ulubionych ćwiczeń. Wybrałam takie, które na pewno też spodobają się Waszym dzieciom. Słuchajcie, żeby pobawić się z głoską cz w wyrazach, potrzebujecie kilku rzeczy z Waszego domu. Na pewno je znajdziecie. Zobaczcie, co będzie nam potrzebne do przeprowadzenia naszych ćwiczeń logopedycznych. Pudełko po chusteczkach higienicznych, nożyczki, flamaster, balon, trzy pojemniki z zakrętkami. Mogą to być na przykład pojemniki do badania moczu. Ciastolinę, worek na śmieci, nakrętki po sokach, rękawiczka jednorazowa, kilka różnokolorowych gąbek do mycia naczyń, sznurek, dwanaście klamerek do wieszania prania, wycinanki samoprzylepne, Figurki z klocków, kostka do gry i patera do tortów. Najlepiej taka okręcana. Przygotowałam dla Was obrazki. Jest tam czapka, bączek, klucz, czołg, pajączek, warkocz, czekolada, pączek, poręcz, czajnik, haczyk i miecz. Pokażę Wam całą serię zabaw, które nazwałam Powtarzanki bez nudy. Będziemy bawić się i powtarzać wyrazy z głoską cz. Pierwsza zabawa to magiczne pudełko. Wykorzystamy do tego nasze wycięte karteczki z obrazkami, pudełko po chusteczkach higienicznych. Co trzeba zrobić? Wrzucić obrazki do pudełka, wymieszać w każdą stronę i zadaniem waszego dziecka jest wylosowanie obrazka i wypowiedzenie nazwy czekolada. Oczywiście za każdym razem dziecko pilnuje głoski cz w wyrazie. Musi pięknie unieść język i zgodnie z zasadami wypowiedzieć prawidłowo głoskę cz. Dzieci bardzo lubią odkrywać z magicznych pudełek obrazki. Jest to dla nich doskonała zabawa. Możecie te obrazki przykleić naokoło waszego pudełka. Następną zabawą będzie zabawa w zakręcone koło. Do tej zabawy wykorzystajcie wycięte wcześniej karteczki, ciastolinę, jedną nakrętkę oraz paterę do tortów. Jak się bawimy? Otóż obrazki przyczepiamy na ciastolinę do naszej patery. Kładziecie w jednym miejscu nakrętkę. Ona będzie Wam wyznaczać punkt mowy. Zakręcacie paterą tak, żeby kręciła się kilka razy. Kiedy patera się zatrzyma, obrazek, który będzie najbliżej naszej nakrętki, dziecko będzie musiało prawidłowo wypowiedzieć. Znowu bawicie się na zmianę. Jeżeli do tej zabawy dołożycie jeszcze jedną nakrętkę, będziecie mieli już dwa punkty mowy, więc dziecko będzie musiało wypowiedzieć dwa słowa pod rząd. Oczywiście z prawidłową głoską cz. Zapraszam Was teraz do zabawy Mistrz Pamięci. Rozkładamy wycięte obrazki w trzech rzędach. Zatem w każdym rzędzie będą po cztery obrazki.
Zadaniem dziecka jest zapamiętanie kolejno ułożonych słów w rzędzie. Dziecko, zakrywając oczy, nie podgląda, kiedy rodzic zasłania gąbką do zmywania naczyń jedno słowo. Kiedy dziecko odsłania oczy, widzi, że jednego przedmiotu nie ma, jest zasłonięty. Musi powiedzieć, co tam się znajdowało. Pamiętajcie, że dziecko wypowiadając rząd słów z głoską cz, musi prawidłowo wymawiać ten dźwięk. Jest to doskonałe ćwiczenie i wymowy, i pamięci. Możecie się w tą zabawę bawić w nieskończoność. Słuchajcie, z naszych obrazków można zrobić grę planszową. Potrzebujemy do tego dwóch pionków kostki, oczywiście naszych wyciętych obrazków, dwóch kartek białych, na których napiszemy słowa start i meta oraz czerwony kawałeczek kartki i zielony. Co robimy? Układamy obrazki w rzędzie. Dziecko może wybrać kształt naszej gry planszowej. Zaczynamy od słowa start i kończymy układanie obrazków na słowie meta. Dodatkowo, żeby było atrakcyjniej, między obrazkami kładziemy kartkę czerwoną, która oznacza stop. Gracz, który stanie potem na czerwonej kartce, musi czekać jedną kolejkę. Oraz kładziemy kartkę zieloną, która będzie oznaczała, że jeżeli gracz na nią stanie, ma dodatkowy rzut. Jak gramy? Otóż stawiamy dwa pionki na polu start. Rzucamy kostką. Ilość oczek, która wypadnie, pokazuje nam, o ile pól pionek musi się przesunąć. Nasz pionek, nasze ludziki przechodzą po kolei, a my mówimy prawidłowo słowa, które pojawiły się po drodze. Wygrywa ta osoba, która swoim pionkiem dotrze do mety jako pierwsza. Rywalizacja jest świetnym pomysłem na dobrą zabawę. Lubią ją wszystkie dzieci. Ułożoną planszę z obrazków możemy wykorzystać do następnej zabawy. Weźmy teraz rękawiczkę jednorazową. Wspólnie z dzieckiem flamastrem narysujmy oczy, nos, usta, może jakieś włosy, uszy. Im śmieszniej, tym fajniej.
Dziecko może taką rękawiczkę nałożyć na rękę i przechodząc po obrazkach dłonią, tak jak w zabawie idzie rak nieborak, przechodzi po kolei po słowach i wymawia prawidłowo słowa. Może to robić wolno albo szybko. Nasza pacynka, czyli jednorazowa rękawiczka, może nam pomóc w robieniu prania. Rozkładamy sobie linkę między krzesełkami. Bierzemy klamerki do prania i po kolei przyczepiamy klamerką obrazki do linki. Mówimy przy okazji słowa. W tym ćwiczeniu oprócz prawidłowej wymowy trenujemy też precyzyjne ruchy ręką. Świetną zabawą ruchową jest odbijanie balonem. Rozkładamy na podłodze wycięte nasze słowa. Dziecko ma za zadanie odbijać z dorosłym albo z rodzeństwem balon i mówić po kolei słowa. Jedno uderzenie to jedno słowo. Balon nie może spaść. Język też nie może spaść. Pamiętajcie, mówimy z językiem do góry. Do ostatniego zadania wykorzystamy worki na śmieci oraz gąbki do zmywania naczyń. Delikatnie pompujemy worek do śmieci. Kładąc na niego gąbkę, tworzymy wyrzutnię. Dziecko, uderzając worek, musi podbić taką gąbkę w górę. Jednorazowo podbija gąbkę i wymawia słowo z głoską cz. Oczywiście możecie pomóc, rozkładając naokoło nasze obrazki. To były zabawy, które nazwałam powtarzanki bez nudy. Teraz czas na zabawy słuchowo-językowe z naszymi wyrazami. Pierwsze zadanie to wyklaszcz albo wytup. Rozkładamy na dywanie nasze obrazki. Dziecko ma za zadanie wyklaskać, a następnie wytupać tyle sylab, ile ma dane słowo. Czyli jeżeli jest to czapka, dziecko robi tak. Czapka. A potem nogami. Czapka. Następnie rozkładamy nasze obrazki na stole i dziecko ma za zadanie ułożyć do każdego obrazka tyle nakrętek, ile to słowo zawiera sylab.
Jeśli dziecko dokona już takiego podziału, możemy iść dalej. Prosimy dziecko, by ulepiło z ciastoliny niewielką kulkę wielkości fasolki. Zadaniem dziecka jest włożyć ciastolinę do nakrętki, która symbolizuje sylabę z głoską cz. Jeżeli mamy słowo pączek, to dziecko musi włożyć ciastolinę do drugiej nakrętki, ponieważ głoska cz jest w drugiej sylabie. Jest to już trudniejsze zadanie, ale kiedy dzieci się wprawią, świetnie sobie z tym zadaniem już radzą. Możecie pobawić się w roboty. Rodzic mówi sylabami słowo, a dziecko odgaduje, o które słowo chodzi. Czyli na przykład mama albo tata mówią warkocz. Dziecko musi powiedzieć, że chodziło o warkocz. I tak kolejno. Możecie się bawić na zmianę, bo dziecko też może zadawać takie zagadki jak robot. Przy tym trenujemy podział wyrazów na sylaby. Udoskonalamy nasz słuch fonemowy. Wykorzystajcie teraz przygotowane wcześniej plastikowe pojemniki. W tym zadaniu nasze dziecko będzie musiało być detektywem słuchowym. Oznacza to, że będzie musiało posegregować obrazki na te, które mają głoskę cz na początku, na te, które mają głoskę cz w środku i na te, które mają głoskę cz na końcu. Żeby ułatwić dziecku zadanie, na nakrętkach kodujemy tą informację za pomocą kropki i kreski. Jeżeli jest kropka i kreska, to oznacza to, że jest to pojemnik, do którego wrzucimy słowa z głoską cz na początku. Jeżeli będzie znak kreska, kropka, kreska, oznacza to, że głoska cz jest w środku. Jeżeli będzie kreska i kropka, oznacza to, że głoska cz w wyrazie jest na końcu. Dziecko wymawia dane słowo i wysłuchuje, gdzie ten dźwięk się znajduje. Następnie segreguje do odpowiednio oznaczonych pojemników.
Może sprawdzić, ile w każdym pojemniku znalazło się obrazków. Następnym zadaniem językowym jest tworzenie liczby mnogiej. Jak to zrobić? Na kartce zapisujemy dwie cyfry. Po lewej stronie jeden, po prawej stronie dwa. Zadaniem dziecka jest położenie kartonika z nazwą, którą już zna, i powiedzenie, jakby brzmiało to słowo, gdyby były dwa obrazki. Tłumaczymy dziecku, że jest jeden czajnik, a dwa. Czekamy, aż dziecko odpowie czajniki. Dokładnie tak samo robimy ze wszystkimi obrazkami. Ostatnim zadaniem językowym jest podział słów, które mamy w naszym materiale obrazkowym, na rodzaj męski i żeński. Jak to zrobić? Rysujemy tabelę. Kartkę dzielimy na pół. Po jednej stronie wpisujemy ten, a po prawej stronie wpisujemy ta. Dziecko musi się zastanowić i posegregować obrazki według wzoru. Na przykład ten czajnik, ta czekolada, ten pajączek, ta poręcz. Słuchajcie, we wszystkich zadaniach, w których wasze dziecko będzie miało jakąś trudność, oczywiście na początku im pomagacie. Dziecko musi mieć poczucie sukcesu, że udaje mu się wykonać dane zadanie. To jest bardzo budujące. Wpływa to korzystnie na jego motywację do ćwiczeń. To już wszystkie propozycje. Mam nadzieję, że zainspirują Was te ćwiczenia, które Wam pokazałam. Chciałabym, żebyście ćwiczyli z Waszym dzieckiem około dziesięciu minut każdego dnia. Naprawdę, wykorzystując te ćwiczenia, zobaczycie, jak Wasze dziecko się doskonale bawi i jednocześnie robi postępy w opanowywaniu prawidłowej wymowy głoski cz. Zapraszam Was do komentowania i udostępniania naszych filmików. Do zobaczenia! Cześć!